Wyobraźmy sobie, że na miesiąc, kilka miesięcy zostajesz marszałkiem województwa, kimś, kto decyduje o inwestycjach albo ma wpływ na to, jak te inwestycje pobudzić. Co zrobiłbyś? W co konkretnie zainwestowałbyś, jeżeli chodzi o Podlaskie? A pamiętaj, że Podlaskie to jednakże województwo i region, który głównie żyje, w którym P K B tworzony jest głównie przez branże rolnicze, okołorolnicze.
Zgadza się. No w pierwszej kolejności ja zawsze byłem roz- zwolennikiem rozwoju w infrastrukturę. Moim zdaniem lotnisko, jeśli my chcemy utrzymać w ogóle w Białymstoku jakikolwiek rozwój, to musimy postawić na własne lotnisko. Przede wszystkim tak samo postawić jakąś rozbudowę, czy to hali sportowej, aquapark i tak dalej, ale starać się mocno ściągać dużych przedsiębiorców, którym warto pokazać, że mamy dużo osób do pracy, jesteśmy w stanie dać im duże ulgi, żeby tworzyli potężne centra logistyczne, chociażby z tego względu, że leżymy przy granicy. No i właśnie tutaj.